Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli Skiro i w dzisiejszym filmie zrobię sobie taką niespodziankę trochę. W sensie nie niespodziankę, zrobię sobie prezent po prostu, kupię sobie rzecz. Zawsze miałem takie malutkie marzenie, żeby sobie kupić właśnie taką rzecz, żeby mój pokój właśnie fajnie wyglądał, bo dzięki temu mój pokój będzie o wiele lepiej wyglądał, ale na razie jeszcze nie zdradzam do końca, co to będzie. Za chwilkę wychodzę z domu i jedziemy to razem kupić. Ale pamiętajcie, żeby zostawić właśnie taką subskrypcję, tylko że musicie nacisnąć na nią i właśnie tam pod spodem macie ten przycisk. Oczywiście dzwoneczek obok. Fajnie też by było, gdybyście dobili tak sporo łapek w górę, bo to jest dla mnie mega ważne. Oczywiście jak macie dla mnie jakieś pytanie, to zadajcie w komentarzu. Może jakiś niedługo odcinek Q&A zrobimy. No i chyba teraz już bez przedłużania, bo co tutaj przedłużać? Po prostu jedziemy kupić tą rzecz, a w sumie nawet dwie albo więcej rzeczy. Wracamy do mojego pokoju i sprawdzimy, jak to będzie wyglądało. I jeszcze wam powiem, że ta lampa ma coś wspólnego z tym, co ja chcę dzisiaj zrobić. W sensie tej lampy tu nie będzie, tu będzie coś innego, może jakaś inna lampa, bo ja lubię takie różne, można powiedzieć, że kolorowe rzeczy, więc może niektórzy już wiedzą, o co mi chodzi, ale pamiętajcie, żeby zostawić właśnie tą subskrypcję, to jest mega dla mnie ważne, żeby rozwijać ten kanał tam na dole i jedziemy już, lecę do samochodu. Dobra, słuchajcie, pierwsza rzecz kupiona, teraz lecimy tak jakby do kolejnego sklepu i mam nadzieję, że będzie ta rzecz, którą chcę kupić, bo ona jest mi dość potrzebna do tego filmu. Dobra, słuchajcie, mam kolejną rzecz, teraz jedziemy do domu i wszystko trzeba odpakować w końcu. Jakiś samochód jedzie, więc ja stąd spadam. Jestem! Wróciłem! Wróciłem ze sklepu. Tą lampę trzeba oddać, bo to generalnie nawet nie jest moja lampa. Tutaj mam przede wszystkim nowe oświetlenie do mojego pokoju. Nie jest może go jakoś tak dużo, ale przede wszystkim mam taką lampę, bardzo podobną do tej. No i oczywiście oświetlenie od Philipsa, takie wiecie, kolorowe żarówki. I ja już wiem, jak to będzie fajnie wyglądało. Naprawdę. Pozbyłem się tej lampy, w sensie ja ogólnie, tak jak mówiłem, oddaję ją, bo ona nawet nie była moja. Teraz po prostu montuję tą lampę. Uff. Jakoś trzeba to otworzyć. Dobra. Udało się otworzyć. Ja nie wierzę, jak to jest poblokowane tutaj, żeby nikt tego, nie wiem, nie ukradł czy co? Nie otworzył sobie w sklepie? Gituwa. W końcu otworzone. Ogólnie sobie kupiłem czarną lampę, tak jak możecie tu zobaczyć po częściach. Nie po tym kloszu, tylko ogólnie same te pręty są czarne. To będzie pasowało też do mojego w miarę łóżka, bo ja lubię, jak wszystko do siebie pasuje. No i też do mojego ubioru dzisiejszego. Ale się pobrudziłem tym! Git! Udało się zmontować tą lampę, więc teraz trzeba otworzyć te całe pudełeczko z tymi lampkami i skonfiguruję to i pokażę wam ogólnie, jak to wyszło, jak będzie wyglądał teraz mój pokój właśnie z tymi lampkami. Generalnie to mam strasznie bałagan w pokoju. Tutaj się coś tam aktualizuje, w sensie tamten mostek się tam aktualizuje. Zaraz biorę jedną żarówkę i ją tutaj wkręcę, ale za chwilę, musi się tam wszystko zaktualizować, jest 1 na 2, więc czekamy. W filmie, gdzie pokazywałem wam cały mój pokój, mówiłem, że za biurkiem będzie pasek LEDowy, pod moim łóżkiem będzie pasek LEDowy, no i będą po całym pokoju porozstawiane te wszystkie żarówki. Na razie postawiłem na same żarówki, bo żeby kupić jeden pasek LEDowy, on kosztuje Dużo, naprawdę kosztuje dużo. Nie no, mega się jaram, bo ja lubię tak wieczorem sobie usiąść i tak na przykład klimatyczny jakiś kolorek włączyć. No i mam generalnie 2 na 2. Nie wiem, czemu tak długo się to instaluje, ale instaluje się szybciej. Ja chcę zobaczyć, jak to fajnie działa. Zaktualizowało się! W końcu! Ile na to można było czekać, naprawdę. Strasznie długo się aktualizuje. W końcu przyszedł ten moment, gdzie muszę to wkręcić. Jest, pasuje. Już myślałem, że nie będzie <laughs> pasowało tak naprawdę. Włączmy, zobaczmy, czy działa. Działa! Jest, działa! <laughs> Jest fajnie, więc teraz spróbujemy zmienić jakiś kolorek, co? Musi się dać zmienić kolorek, bo jak się nie da, to ja to oddaję. Mogę chyba sobie sterować jasnością. O shit, jak to fajnie działa! <laughs> I kozackie, naprawdę. Dobra, ja chcę kolory jakieś. Nie gada, ja chcę czerwony. <laughs> Ej, no mega, mega mi się to podoba, naprawdę. Ej, to jest naprawdę kozackie, mogę sobie wszystkie kolory, jakie chcę dać. A drugą żarówkę wkręcę po prostu tutaj do góry, bo tak jakby nie kupiłem jeszcze żadnej innej lampki, która będzie na przykład stała na moim biurku, więc na razie ją wkręcam tutaj do góry, tak mi się wydaje. Dobra, znalazłem też jakąś opcję, że na przykład daję sobie zachód słońca jakiś i nagle mi się tutaj tworzy <laughs> jakiś zachód słońca i mogę sobie zmieniać ogólnie jakieś różne. I nawet mam coś takiego jak lampka nocna. I to tak wygląda.
Dobra, mamy kolejny dzień, bo wczoraj było już trochę za ciemno, żeby nagrać tą końcówkę. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, pamiętajcie, aby zostawić oczywiście subskrypcję taką, tylko że tam na dole pod filmem, razem z dzwoneczkiem, zostawić łapeczkę w górę, bo to jest mega ważne. Widzimy się oczywiście w kolejnych materiałach. Do zobaczenia, pa, pa, no i cześć!